Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
Niektórzy tylko o nim słyszeli. Niektórzy uważają, że go widzieli. Ja za to jestem pewien, że dzisiaj dwukrotnie się z nim spotkałem. Raz w przypadku typowania tabeli Premier League i drugi raz w przypadku typowania tabeli i różnych innych wątków związanych z La Ligą. Nostradamus, szanowni państwo. Nostradamus Ćwiąkała, a konkretnie Tomasz Nostradamus Ćwiąkała, dziennikarz Canal Plus.
Antynostradamus.
Witamy cię, Tomku.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj e, pobawimy się trochę.
Mhm.
E, być może położymy fundamenty pod twoją przyszłą kompromitację, bo ja na moje szczęście nie będę dzisiaj nic typował.
Myślę, że tak.
Ja nie będę bawił się w Nostradamusa, ale ty to musisz zrobić, bo taka jest formuła dzisiejszego formatu. Będziesz miał do wytypowania, mój drogi, top cztery i poproszę cię o kolejność też tego top cztery, no bo Andrzej tak robił, więc zrobimy taki mały twist. Europejskie puchary, najlepszy strzelec, najlepszy asystent, najlepszy transfer, pierwszy zwolniony trener i spadkowicze. To wszystko do wytypowania. Oczywiście poruszamy się cały czas w obszarze powiązanym z hiszpańską La Ligą. No i co? Chyba żeby nie marnować czasu, lecimy z grubej rury. Jak wygląda twoje top cztery nadchodzącego sezonu?
Yy, rozmawiamy w momencie, kiedy Kylian Mbappé jeszcze jest członkiem klubu Kokosa w P S G, co wiele zmienia, jeśli chodzi o to typowanie. Jeżeli Kylian Mbappé nie przyjdzie do Realu Madryt, to typowanie jest następujące. Pierwsze miejsce Barcelona, drugie Real, trzecie Atletico, czwarte Real Sociedad. Jeżeli przyjdzie Kylian Mbappé, Real wskakuje na pierwsze miejsce.
Okej.
Bo to jest, to może być totalny game changer, jeśli chodzi o w, w ogóle wszystkie rozgrywki i tak dalej.
Dobra, no to taka gwiazdeczka.
Plus nie ma co się oszukiwać, że Realowi brakuje teraz mimo wszystko napastnika. No przyszedł oczywiście Joselu, ale moim zdaniem, mimo że Jude Bellingham tam w roli dziesiątki może świetnie się odnajdywać i tak dalej, to Real i ci ofensywni piłkarze Realu jednak najbardziej komfortowo czuliby się z napastnikiem.
Hmm.
Mbappé też nie jest w takim sensu stricto napastnikiem. Natomiast gdyby przyszedł, no to taki atak Mbappé, Vinicius, Rodrigo robi niesamowite wrażenie. No i wtedy, tak jak mówię, wtedy typowałbym, że Real wygra, a tak to Barca.
Mhm. A na ile oceniasz prawdopodobieństwo ziszczenia się tego ruchu, o którym już tak dużo powiedziałeś, czyli przejścia Kyliana Mbappé z P S G do Realu Madryt w tym oknie transferowym?
Wiesz co, na razie ja mam wrażenie, że Mbappé tak ogrywa to P S G, <laughs> że aż momentami tego, tych Paryżan mi jest szkoda, bo widać, że po prostu on robi co chce, że wszystko tak naprawdę idzie pod jego dyktando.
No.
Pobranie tej kasy za wierność tak zwanej, tak.
Lojalnościowej, pensji lojalnościowej.
<clears throat> Tak, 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 plus...
A czy ty uważasz, że jest możliwy scenariusz, w którym Kylian Mbappé przez cały sezon siedzi na ławce P S G? Albo w ogóle nie pojawia się w kadrze tego klubu?
Nie, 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 nie. Wydaje mi się, że byłyby, pojawiłyby się protesty wykraczające poza piłkę, że tak powiem, wtedy i mogłyby się pojawić też bardzo duże naciski, na przykład, żeby Kylian Mbappé grał, no bo to nie jest żaden scenariusz science fiction, skoro już wcześniej mieliśmy do czynienia dokładnie z czymś takim.
Mhm. Interwencje prezydenckie? Z naciskami zewnętrznymi.
Oczywiście, że tak. Dlatego trudno mi sobie coś takiego wyobrazić. Myślę, że Mbappé będzie grał na to, żeby zarobić jak najwięcej, bo widać, że to jest jedna z jego głównych motywacji. Ja nie będę go krytykował za to ani nic takiego, bo nie, nie ma w tym nic złego. No widać, że ten gość, <laughs> mówiąc brutalnie, chce skeszować jak najbardziej to wszystko, co się w tym momencie dzieje.
Mm.
Natomiast jeśli chodzi o jego cele sportowe, no to ten Real Madryt jest mu pisany już od momentu, kiedy on występował w Monako, więc do tego transferu dojdzie.
Mhm.
Jakbym miał typować, myślę, że wyląduje w Realu.
Mhm. W tym oknie transferowym.
Tak, ale tu się, tu jest, mamy tak, słuchaj, mamy,
Jeżeli nie skusił się na trzynaście przecinek siedem miliona euro w skali tygodnia, no to chyba
mamy taki, mamy taki młyn informacyjny teraz a propos tego P S G i tak dalej, to może się wydarzyć tak wiele rzeczy po drodze, że mamy dziewiąty dzień sierpnia, godzinę czternastą dwadzieścia osiem i ja nie wiem, czy za godzinę nie dostaniemy jakiegoś znowu
tak. Że Luis Enrique to zrobił to samo co Lopetegui, czyli pożegnał się z, z P S G.
tak, newsa de- jakiegoś decydującego właśnie w kontekście Mbappé. Zobaczymy, no ale takie jest moje typowanie.
Dobrze, czyli raz jeszcze te dwa uzupełniające zespoły, na trzecim miejscu Atletico, na czwartym Real Sociedad, tak? Dobrze?
Tak, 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 tak.
Dobrze zapamiętałem. Przechodzimy teraz do Pucharowiczów. Miejsca od pięciu do siedmiu, od piątego do siódmego. Jak ty widzisz przyszłość
Yy, bardzo długo zastanawiałem się nad tym wszystkim. Yy, powiem tak.
tej strefy?
Dopóki Osasuna nie została przywrócona do europejskich pucharów, to umieściłbym tutaj Osasunę. Natomiast wydaje mi się, że ten klub, ta kadra nie jest wystarczająco mocna, żeby tak dobrze radzić sobie na dwóch frontach.
Żeby z takim balastem sobie poradzić. Mhm.
Yy, I kilka klubów już w ostatnich latach pokazywało, że to nie jest wcale takie proste. Espanyol, Granada i tak dalej. Yy, dlatego umieszczę na piątym miejscu Real Betis.
Mhm.
Na szóstym miejscu umieszczę Sevillę i na siódmym Villarreal.
Mhm.
Dla mnie Villarreal jest wielką zagadką o tyle, że gdyby nie okres przygotowawczy, to dałbym ich do czwórki nawet. Natomiast oni w trakcie okresu przygotowawczego notują... Yy, Ostatnio Dawid Szwarga powiedział, że sparingi to jest największe kłamstwo w futbolu i być może rzeczywiście tak będzie, natomiast oni się kompromitują w tych sparingach naprawdę i zaliczają takie wyniki, które nie przystają do klasy tego zespołu, plus jednak kilku ważnych piłkarzy stamtąd odeszło, czyli Pau Torres, czyli Samu Chukwueze między innymi i Nicolas Jackson do Chelsea, plus Danjuma i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Jeszcze nie było zbyt wielu wzmocnień takich naprawdę jakościowych poza Sorlotem, więc troszkę tam jest zbyt cicho na razie, ale być może, być może to jest cisza przed burzą i Villarreal szykuje taką ofensywę transferową na koniec tego okna, ale niech tak będzie, czyli Betis, Sevilla, Villarreal.
Mhm.
Tak jeszcze patrzę, kto tutaj ma potencjał, żeby zaskoczyć. Gdyby Oriol Romeu został w Gironie, to bym postawił, że Girona może zamieszać, ale nie wiem, czy poradzą sobie z zastąpieniem piłkarza, na którym opierała się praktycznie cała gra w poprzednim sezonie.
No właśnie. Ciężkie działa wytoczyłeś, jakby nie było, no bo te trzy zespoły, które umiejscowiłeś w tej strefie pięć siedem, no to są jednak duże marki. A propos tych sparingów, taka ciekawostka, uh, uzupełnię twoją wypowiedź, bo mieliśmy przyjemność przed chwilą rywalizować w quizie i tam na końcu, może to niekoniecznie, dobrze, yy, zapomnijcie o tym, drodzy widzowie, pojawił się wątek związany z Burnley i ostatnio wyobraź sobie, że ostatnim akcentem sparingowym była przegrana Bęcki od Mainz trzy do zera.
Mhm.
Ale wiesz, w którym momencie padły dwa ostatnie gole dla Mainz?
W którym?
W dziewięćdziesiątej siódmej bodajże i w sto którejś. Z uwagi na doliczony czas, nawet do sparingów. Rzeczywiście, jak się spojrzy na suche wyniki, to czasami te, te pre-seasony mają tendencję do przekłamywania rzeczywistości.
Wiesz co, ale rzadko się zdarza... Tak, ale rzadko się zdarza w futbolu, żeby Na temat pozycji trenera <laughs> toczyły się dyskusje w trakcie okresu przygotowawczego jednak. Oczywiście delikatnie, delikatnie, ale wcześniej też pojawiały się informacje, że Quique Setien, mimo że koniec końców zrobił niezły wynik, że Quique Setien nie jest ulubieńcem poszczególnych ważnych piłkarzy Villarrealu, na przykład Daniego Parejo, więc mam sporo wątpliwości mimo wszystko.
A tak jest w przypadku Villarreal.
Plus moim zdaniem to jest taki trener, który przy całej sympatii do niego ma troszkę gen autodestrukcji i że po jakimś czasie te ekipy szybko mu się rozłażą w rękach.
Mhm.
W przypadku Barcelony bardzo szybko, więc no nie do końca w to wierzę, ale zobaczymy.
Pociągnę cię przy, języ- <laughs> przy język, za język przy okazji jednej z kategorii, a propos tego, co powiedziałeś, ale do tego przejdziemy za chwilę.
Mhm.
W takim razie, to już mamy uzupełnione. Najlepszy strzelec La Liga tego sezonu twoim zdaniem. Pewnie zrobisz to samo, co zrobiłeś przy top cztery. Kylian Mbappé, jeżeli trafi, jeżeli nie, to nie.
No to tak, tak. Jeżeli nie, to Lewandowski.
Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski. I wiesz co, i problem polega na tym, że ja się długo naprawdę nad tym zastanawiałem.
Okej.
Istniało spore zagrożenie, że na przykład z Atletico pożegna się Alvaro Morata. Ostatecznie prawdopodobnie kontrakt przedłuży. Natomiast gdyby odszedł, no to trudno tam wskazać takiego typowego goleadora, który by wszedł i strzelił dwadzieścia goli.
To prawda.
Memphis Depay raczej nie jest takim piłkarzem. W przypadku innych zawodników Youssef En-Nesyri jest piłkarzem nieregularnym, nie wiadomo, czy nie opuści Sewilli. Borja Iglesias to jest piłkarz, którego gole dały najwięcej punktów w poprzednim sezonie, ale też trudno mi uwierzyć, żeby był w stanie strzelić, wiesz, dwadzieścia pięć goli na przykład. W Realu Madryt czy Vinicius i Rodrigo mogliby zostać królem, królami strzelców? Vinicius pewnie tak, natomiast wydaje mi się, że u niego te liczby będą proporcjonalnie się rozkładać gole i asysty. I że on tych goli naprawdę strzeli dużo, ale do korony króla strzelców może zabraknąć, a jednak typową klasową dziewiątką jest Robert Lewandowski, a jeśli chodzi o pozostałe dziewiątki, no to jest bieda w lidze hiszpańskiej, jest bieda i przecież nie będę tutaj szedł, nie wiem, Iago Aspas miał strasznie chudy okres w poprzednim sezonie, Tati Castellanos odszedł z Girony, mm, tak sobie przelatuję nawet, Vedat Muriqi nie będzie królem strzelców La Liga, no to jednak nie jest ta, jednak nie jest ta półka.
Mm. Ciekawy transfer, bo Andre Silva.
Andres, Andre Silva to jest, myślę, taka ciekawa opcja do rozważenia, ale Andre Silva to też jest, wiesz, ups and downs totalny, jeśli chodzi o karierę.
No ostatnio bardziej downs niż ups.
Albo, no właśnie, albo jest genialnie, albo jest bardzo słabo, więc też byłoby to ryzykowne.
Tak.
W Walencji nie ma porządnego napastnika. No nie wiem, no Lewy wydaje mi się być naturalnym kandydatem po prostu.
Ciekawe, ostatnio rozmawialiśmy o Castellanosie i mówiłeś, że być może zanosi się na jakiś transfer do klubu ciut lepszego, no i rzeczywiście Lazio takim klubem ciut lepszym jest, więc to ciekawie się potoczyło.
Tak, tak, tak.
Dobrze, najlepszy asystent w takim razie. Kogo tu widzisz?
I tutaj mam dwa typy, tu mam dwa typy.
Czy to będzie Vini?
Vini albo Griezmann.
Vini albo Griezmann.
Tylko że wiesz, jaki mam problem z Griezmannem? Gdyby odszedł Morata, to bym nie dawał Griezmanna.
Mhm.
Bo myślę, że Griezmann może zaliczyć trochę asyst no Moraty po prostu. Co do Viniego, uważam, że gdyby Real Madryt miał po prostu właśnie tego napastnika, to typowałbym tutaj bez wątpliwości Viniego nad Griezmannem.
A tak to w tym momencie to jest trudne, ale niech będzie Vini.
Vinicius. Dobrze.
Myślę, że Bellinghama też można tu całkiem wysoko rozpatrywać, ale, ale Vini.
Tak, to jest też interesująca propozycja, nad którą ja nieśmiale myślałem, bo nie wiem, jak ty się zapatrujesz na samego Jude'a Bellinghama i jego, jego rolę w Realu w nadchodzącym sezonie.
Jeszcze tak patrzę, wiesz, na te inne kluby. Nie, dobra, dobra. Mhm.
Ale to może teraz nam o tej roli opowiesz, jeżeli rozpatrujesz oczywiście Jude'a Bellinghama w kontekście najlepszego transferu w tym sezonie.
Tak, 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 tak. Nie mam wątpliwości.
Mhm.
To jest piłkarz, który fantastycznie zaprezentował się w sparingach.
No właśnie, opowiedz, bo ja szczerze powiedziawszy nie miałem okazji za bardzo śledzić Jude'a Bellinghama w sparingach.
Będzie miał taką rolę No będzie miał taką rolę, wiesz, bardziej ofensywną w tej czwórce środkowych pomocników, dopóki nie ma Mbappé.
Mhm.
Real właśnie będzie grał na Viniciusa i Rodrigo z przodu, plus Bellinghama jako tego piłkarza podwieszonego w stylu Kaki, powiedzmy. I on ma to wejście z drugiej linii, ma świetną technikę wykończenia.
No ma.
On tak naprawdę ma wszystko i w tych meczach pokazał klasę po prostu. Jeśli chodzi o ruchy boiskowe, wiele osób w Hiszpanii porównuje go do Zinedina Zidana. Jeśli chodzi o sposób prowadzenia piłki, to takie, wiesz, wychodzenie z podkrycia, kółeczka i tak dalej. I wydaje mi się, że no, ma absolutnie potencjał, żeby być najlepszym transferem, no bo kto inny? No kluby La Liga nie wydają pieniędzy na piłkarzy.
Mhm.
Możemy się zastanawiać, ile wniesie Ilkay Gündogan do Barcelony i że to rzeczywiście też może być top transfer.
Wiesz, ktoś podniesie, że Ilkay Gündoğan przychodził za darmo, w związku z tym chociażby na tej stopie ma od razu head start w porównaniu do Jude'a Bellinghama, za którego trzeba było zapłacić, nie?
No tak, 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 ale no ale, ale porównaj sobie wiek też tych piłkarzy, więc
No oczywiście, to jest przepaść, to jest przepaść potężna. Ilkay Gündoğan y, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy letni piłkarz w, w, w momencie, w którym przychodzi do Realu Madryt.
trzydziestotrzyletni. Dobrze mówię?
Czekaj, no to jest osiemdziesiąty dziewiąty rocznik Ilkay Gündoğan, czy, czy dziewięćdziesiąty?
Dziewięćdziesiąty chyba. Dziewięćdziesiąty.
dziewięćdziesiąty, no to trzydzieści, trzydzieści dwa lata.
trzydzieści dwa lata. trzydzieści dwa.
I Jude Bellingham rocznik dwa tysiące trzeci.
Tak. No to...
Różnica trzynastu lat.
No masz piłkarza na, wiesz, ponad dekadę, nie?
Więc to się równoważy z tą kwotą.
No dobrze, ale wracając jeszcze...
Nawet nie, nie równoważy. Ja podejrzewam, że to i tak nadal, przy założeniu, że jest kwota za Bellinghama potężna, przemawia na korzyść Bellinghama.
Znaczy, ja nie mam wątpliwości, no tu po prostu podaję Bellinghama.
Hmm. Okej.
Żadnych tu wątpliwości nie mam.
Okay. Pierwszy zwolniony trener La Liga.
I nad tym powiem ci, że naprawdę długo się zastanawiałem.
Zastanawiałem się, czy to właśnie...
Mm.
I tutaj dochodzimy do ciągnięcia za język.
I brałem pod uwagę, brałem pod uwagę wspomnianego Quique Setiena, rzeczywiście.
Quique Setien?
Brałem pod uwagę, bo nie ukrywam, kiedyś o tym rozmawialiśmy, że obawiam się o Rayo Vallecano po odejściu kilku ważnych piłkarzy i po odejściu przede wszystkim Andoniego Iraoli.
Tak, mówiłeś. Andoniego Iraoli.
Francisco do tej pory w Primera raczej prowadził takie bardzo słabe kluby i też w sumie nie pokazał tyle, żeby mu zaufać tak w stu procentach.
Mhm.
Więc brałbym pod uwagę Francisco, bo trochę się o to Rayo obawiam. Ale wiesz, na kogo postawię ostatecznie? Kto jest dla mnie takim całkowicie klarownym kandydatem? Ruben Baraja.
Mhm.
Że Walencji nie będzie szło, bo Walencja ma przepotworne problemy na każdym szczeblu. To jest nieprawdopodobne, co z tym klubem się stało. Jak, jak ten klub został rozłożony dosłownie w ciągu kilkunastu tygodni teraz. W ciągu kilku lat, ale wiadomo, że teraz Teraz to już naprawdę można odnieść wrażenie, że Peter Lim ma kompletnie gdzieś to, co się tam dzieje i że są problemy, wiesz, ze sfinalizowaniem przejścia Sergiego Canosa i brakuje kogoś, kto kliknie Enter przy kilkuset tysiącach euro, więc to jest naprawdę kompletny absurd.
Mhm. Hmm. Hmm.
Jeżeli będzie brakowało wyników, no to no to co zrobisz? No zwolnisz trenera, tak jak zwolniłeś Gennaro Gattuso, który jest bardzo dobrym trenerem. Ruben Baraja utrzymał Walencję, ale wydaje mi się, że będzie miał bardzo dużo kłopotów i w pewnym momencie ktoś w Singapurze dojdzie do wniosku, że potrzebny jest nowy trener.
Szalenie ciekawy wątek swoją drogą. Tego Canosa, którego przywołałeś, bo on nieobecny podczas sparingów z Brentford, czekający na przenosiny tak naprawdę, czekający na przenosiny i to się cały czas nie może ziścić.
Czekający na transfer do Walencji. Tak, tak, tak.
Przedziwna historia.
Tak jeszcze patrzę, wiesz, na te inne kluby, kogo można byłoby wziąć pod uwagę, ale tu nie ma takich klarownych kandydatów do zwolnienia.
Mhm.
Nie wiem, Jose Luis Mendilibar może nie być idealnym trenerem z punktu widzenia Wiktora Orty, no ale facet wygrał Ligę Europy, no to nie masz prawa go zwolnić po, po kilku tygodniach.
Na razie jest nienaruszalny, to prawda.
Mm, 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 mm. Trochę, tak jak wspomniałem wcześniej, trochę obawiam się o Gironę bez Oriola Romeu, nie ukrywam tego, ale też Mitchell ma chyba zbyt mocną pozycję, plus przedłużył kontrakt i zbyt dużo kapitalnej roboty wykonał na Estadi Montilivi, żeby też go rozpatrywać i wydaje mi się, że nawet gdyby im nie szło, to będzie dostawał właśnie to, to zaufanie.
Mhm.
Ruben Baraja wydaje mi się klarownym kandydatem.
No dobrze, Ruben Baraja w takim razie i ostatni akcent naszego dzisiejszego filmu.
Żeby się nie, żeby się nie okazało, że to będzie któryś z tych, wiesz, mega potentatów.
<laughs> Tak, to może być śmieszne, dokładnie.
Wtedy będzie numer, nie?
Spadkowicze. E, Tomku, kogo widzisz jako spadkowicza z La Ligi?
No i powiem ci, że ja tak nie typuję, ale mnóstwo osób w Hiszpanii typuje Walencję jako pewnego spadkowicza. Jakości w tej kadrze brakuje przepotwornie, to o tym mówi każdy, Jose Luis Gaya i tak dalej, że sytuacja jest katastrofalna, ale wydaje mi się, że, że tą wielkością klubu, kibicami, wychowankami, no bo ostatnio wychowankowie ich uratowali, że...
Mhm. Mhm. Oni się obronią. Może jakimś twistem w trakcie trwania sezonu. Czy nie spodziewasz się takiego twistu?
Tylko jaki? Wiesz, no tam ci piłkarze giną po prostu. Cavani nie strzela goli, Musah całkowicie się zapadł pod ziemię, po czym został sprzedany do Milanu.
Hmm.
Kto ma najmniej jakości w kadrze? Dobra, typuję tak. Cadiz.
Cadiz, numer jeden.
Bardzo dobry trener, ale kadra wątpliwa. Plus odszedł jeden z najważniejszych piłkarzy, czyli Pacha Espino, a bramkarz Jeremias Ledesma cały czas toczy bój z klubem, bo chce odejść do Almerii.
Mhm.
Czyli dwie największe gwiazdy klubu tak naprawdę są... Jedna odeszła, a druga jest w konflikcie. Myślę, że Almeria nie jest takim pewniakiem, ale...
Czyli jako drugiego spadkowicza typujesz Almerię?
Nie, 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 nie. nie, nie ostatecznie nie typuję.
Zastanawiasz się.
Zastanawiam się, przez cały tydzień się nad tym zastanawiałem. Cadiz, Alaves, i Granada. Ale mam ten, ale mam ten znak zapytania przy tym Rayo.
Cadiz, Alaves, Granada.
I to mówię już od kilkunastu miesięcy, czy od kilku miesięcy jeszcze w poprzednim sezonie.
Hmm.
Pamiętam, że nawet z wami tutaj nagrywaliśmy, że jak odejdą ci wszyscy piłkarze z Rayo, Fran Garcia, Alejandro Catena, Santi Comesaña, Sergio Camello z wypożyczenia yy, i przede wszystkim właśnie Andoni Iraola, to się może posypać, więc przy tym Rayo mam taki znak zapytania, ale ostatecznie postawię na Beniaminków, czyli Alaves oraz Granadę i na Cadiz.
I Andoni Iraola to się może posypać poważnie. Zamknęliśmy zatem ten odcinek Nostradamusa, bo pojawił się również drugi, zapewne pierwszy w kolejności publikacji. Chyba wspominałeś, którym dzisiaj mamy dzień, tak, dziewiątego sierpnia, to jest zatem materiał nagrywany z lekkim wyprzedzeniem, ale to jest tylko delikatna taryfa ulgowa w oczach wszystkich z was, którzy pod koniec sezonu będą Tomka oczywiście z wielką chęcią rozliczać z tych typów i będą rzucać hasłami pod tytułem kompromitacja za kompromitacją w sekcji komentarzy, ale to jest oczywiście wszystko porobione for fun.
Tak. No wiadomo, wiadomo.
My mamy świadomość i wy chyba również też, że robione to jest, robione, przepraszam, z przymrużeniem oka, żeby się trochę pobawić.
Ale wiesz co, ostatnio jak robiliśmy program o La La Liga, to Leszek Orłowski i Piotr Laboga, szczerze mówiąc, to mnie zaskoczyło typowanie mistrzostwa. Atletico, Atletico.
Od razu, z marszu.
Od razu, od razu Atletico, Atletico, więc może to jest ten sezon z drugiej strony.
No.
Barcelona mówi wprost, że zamierza się skupić na Lidze Mistrzów, że to jest priorytet, żeby odbudować, może nie żeby wygrać tę Ligę Mistrzów, ale żeby odbudować pozycję klubu.
Mhm. Real nie ma napastnika.
Real, no właśnie nie ma napastnika, cały czas trwa ten taki okres czekania na Kyliana.
Jeszcze.
Gdyby się coś posypało po drodze i Mbappé nie trafił do Realu, to moim zdaniem oni będą musieli ruszyć po prostu po Haalanda za jakiś czas, no bo nie ma innego wyjścia.
Hmm.
Real nie może pozwolić sobie na granie nawet dwóch sezonów bez zmiennika Benzemy, następcy Benzemy w zasadzie.
Mhm.
No i tyle, no może to będzie ten sezon Atletico.
Może będzie. Sezon nas rozliczy.
Ale Atletico też działa bardzo biednie na rynku i w momencie, kiedy my rozmawiamy, to
Właśnie to miałem mówić, że tu się psioczy na Real, a z drugiej strony jakie argumenty transferowe w ręku ma...
Javi Galan, Azpilicueta, Javi Galan, Azpilicueta, Çaglar Soyuncu, Santiago Mourinho i mówi się o tym, że Pierre-Emile Højbjerg ma tam trafić, ale cały czas Atletico nie ma możliwości, żeby sfinalizować tę transakcję.
No.
No ale to jest...
Królowie styli transferowych, może tak nazwijmy ich na razie, bo ten Galan to się wybitnie wyróżnia.
Może, może. Ale trzeba przyznać, że w poprzednim sezonie Atletico wyglądało kapitalnie, zwłaszcza wiosną, i dało argumenty, żeby ich traktować bardzo serio.
Dziękuję bardzo, Tomku.
Dziękuję. A ty jak typujesz?
Dziękujemy.
<laughs>
Ahaha, niestety czas na karcie nam się już kończy, bateria chyba też pada, więc no niestety, Tomku, nie uraczysz tutaj moich typów, ale może w przyszłości się uda, wiesz, zobaczymy.
No, niestety.
Dziękujemy bardzo wszystkim widzom, do zobaczenia.